Znajdujemy się na Wielkiej Gali Gwiazd Plejady. Ze mną jedni z gości specjalnych, czyli zespół Tre Voci, Wojtek.
Witaj.
Miłosz.
Dzień dobry.
Powiedzcie mi proszę, jak oceniacie tutaj całą atmosferę, jeśli chodzi o dzisiejszy event, dzisiejsze wydarzenie? W końcu występowaliście.
No tak, no, no atmosfera jest, wydaje mi się, że jak zwykle fantastyczna.
Proszę, bo
O to zawsze dba Marcin Cejrowski i cała redakcja Plejady. Wiadomo, że to jest już szósta edycja, natomiast no to jest absolutnie wyjątkowa i to też da się odczuć, że jest to zupełnie inny format i pomysł na, na galę. No dla nas jest to no, ogromnie ważne wydarzenie, że możemy wziąć udział właśnie w tej wersji Gali Gwiazd Plejady, gdzie na pierwszym miejscu są osoby, które się udzielają charytatywnie i wydaje mi się, że tak zawsze powinno być, że osoby dobre o takim wielkim sercu dla innych powinni być no, na takim piedestale i na świeczniku. Także no, dla nas jest to ogromnie e, ważne wydarzenie i jesteśmy wzruszeni, że, że mogliśmy poznać tych niezwykłych ludzi.
Jednym z utworów na gali, który wykonywaliście, było Grande Amore zespołu Il Volo, tego trio. Powiedzcie mi, oni są dla was bardziej inspiracją, konkurencją, czy jak ich traktujecie?
na pewno są jednym z zespołów, którymi się inspirowaliśmy, tak samo jak Il Divo, Il Volo. No wiadomo, Pavarotti, Domingo i Carreras by, byli naszą początkową inspiracją, ale te zespoły spowodowały to, że uwierzyliśmy to, że crossover jest bardzo fajnym gatunkiem, który możemy pokazać ludziom i przez to pokazać głosy operowe i zachęcić ludzi do słuchania tego rodzaju muzyki. Tak więc byli dla nas nie konkurencją, ale fajną inspiracją.
Bo pytam też o nich dlatego, że oni z-, w-, oczywiście byli wcześniej znani, ale takim momentem kulminacyjnym był ich udział w Eurowizji, gdzie zajęli trzecie miejsce ogólnie, ale pierwsze u widzów. I czy wy też chcielibyście kiedyś wziąć udział w tym konkursie?
Mikołaj, może?
Nawet mieliśmy taką przygodę, że braliśmy udział w, pre, w polskich preeliminacjach. Niestety nie udało się, ale my się nigdy nie poddajemy i oczywiście będziemy próbować swoich sił w kolejnych edycjach. Wydaje mi się, że każdy zespół ma swoją drogę. Jeden właśnie ma taką poprzez Eurowizję, a my krok po kroczku cały czas od sześciu lat idziemy do przodu. Bardzo się cieszymy, że nasza płyta Tre Voci with Love, która miała premierę w zeszłym roku, w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, cały czas utrzymuje się w czołówce płyty z w salonów Empik i w innych salonach muzycznych, jeżeli chodzi o kategorię muzyki klasycznej, więc bardzo nas to cieszy, jesteśmy w top dziesięć. No i niedługo mamy jeszcze większą nadzieję, ta płyta pokryje się złotem, a wtedy to już wszystko będzie możliwe.
Do tego życzę, żeby stało się to jak najszybciej. A tylko w nawiązaniu do Eurowizji, to właśnie teraz są zbierane eliminac-, zbierane zgłoszenia w ramach eliminacji, więc jeżeli tylko czujecie, że to jest ten czas, to się zgłaszajcie, bo
Ze sobą może formularz?
Formularz.
<laughs>
mam wszy-, wszystkie, mam dostęp do wszystkich plików, więc zawsze mogę wam potem przesłać.
Ale dziękujemy za informację.
Do dwu-, do dwudziestego listopada jest czas na zgłoszenie.
Dzięki.
Natomiast wracając właśnie do tej, tutaj do płyty, to powiedzcie właśnie o, na temat waszych obecnych i przyszłych projektów. Czego możemy się spodziewać? Czym nas zaskoczycie?
Obecnie jesteśmy na konstruowaniu nowego programu i zmieniamy ten program podczas każdego naszego ostatniego koncertu. No i mamy dużo też planów. Teraz cały czas śpiewaliśmy hity, przeboje muzyki filmowej, rozrywkowej, popowej i czasem aranż-, przearanżowane arie operowe na nasze trzy głosy. Ale od przyszłego sezonu też startujemy z programem trevoci kropka p l z polskimi właśnie hitami polskich wykonawców, takich jak Niemen, jak pani Irena Santor, jak Zbigniew Wodecki. I to będzie kolejna perełka nasza.
Kiedy to się odbędzie mniej więcej?
Mamy nadzieję, że od przyszłego sezonu, od następnego listopada.
A czyli jeszcze będziemy musieli rok poczekać niestety. No to nasi widzowie myślę, że poczekają. A powiedzcie proszę w takim razie, co jest dla was taką kwintesencją ikon, czy ikoną polskiego show biznesu? Jaka powinna być osobowość, która właśnie zdobywa takie nagrody jak dzisiejsza Gala Gwiazd Plejady? Czym się powinna charakteryzować taka osobowość?
Jeżeli miałbym mówić za siebie, no to właśnie akurat ten wieczór jest magiczny dzisiaj tutaj, bo mieliśmy przyjemność spotkać panią Irenę Santor i na przykład dla mnie to jest właśnie tego typu, te, tego formatu artystka, która przez całe swoje życie była konsekwentna, e, która poszukiwała nowych brzmień, która wytworzyła własny styl i była tak bardzo rozpoznawalna i kochana przez, przez ludzi, przez e, i tych bardziej, e, którzy mają w cudzysłowie wyrafinowany gust muzyczny, ale i zwykłych ludzi. I my też tak o tym marzymy, żeby poprzez ten crossover, czyli tak zwaną pop-operę, trafiać do jak największego grona ludzi i po prostu dawać im radość poprzez nasze głosy, poprzez nasze aranżacje, brzmienia i pomysł na to, jak widzimy siebie w muzyce, bo muzyka powinna przede wszystkim łączyć, a nie dzielić. To jest taka nasza osobista misja, bo jako trzech przyjaciół wiemy, że trzeba się trzymać blisko, bo to jest najważniejsze.
A jak przetrwaliście właśnie ten okres pandemii? Na pewno się wspieraliście, tylko jak to wyglądało, jeżeli chodzi o waszą karierę muzyczną? Na pewno było mniej koncertów albo w, albo w ogóle, natomiast na pewno internetowo czy online mogliście właśnie co nieco podziałać.
E, oczywiście, że tak. E, oczywiście ten pierwszy etap pandemii dał nam szansę na odpoczynek. E, później, kiedy to wszystko eskalowało i, i faktycznie nie mogliśmy dłużej koncertować, e, nasza działalność przeszła do internetu, dzieliliśmy się z naszymi mm, fanami e, fragmentami naszych koncertów. Później się pojawiły faktycznie koncerty online, no ale najważniejszym owocem pandemii była nasza płyta. My tak naprawdę nie mieliśmy cały czas um, możliwości, żeby wejść do studia, żeby nagrać ten materiał. Natomiast no, w trakcie pandemii znalazł, został wygospodarowany ten czas. No i owocem tego jest płyta Tre Voci with Love, która jest podsumowaniem naszych pierwszych pięciu lat pracy wspólnej nad tym projektem. No i tak jak wspomniał Mikołaj, ona jest już od ponad roku cały czas wśród najchętniej zamawianych płyt z kategorii muzyki klasycznej w Empiku. Także jesteśmy naprawdę ogromnie dumni z tego, że, że ta płyta jest i, i na pewno ona wytyczy kierunek dalszy naszych działań.
Na serwisach streamingowych też się znajduje. No, no, no to tym bardziej Państwo proszę, wchodzicie i szukacie w, w swoich serwisach streamingowych płyty Tre Voci.
Oczywiście, zapraszam serdecznie.
A po, teraz proszę zastanówcie się każdy indywidualnie, jakie macie marzenie, czego mógł, moglibyśmy wam życzyć. I po kolei.
Szczerze mówiąc, wiem, że to może być takie banalne marzenie, ale moim marzeniem jest rzeczywiście występ na Eurowizji, bo o tym marzyliśmy i prosimy fanów, głosujcie na nas, bo na pewno utwór nasz będzie wzruszający, tylko po prostu potrzebujemy waszych głosów.
O i teraz są eliminacje wewnętrzne. Wszyscy zgłaszają się, a specjalna komisja wybiera ten jeden utwór. Więc fani nie będą mieć niestety nic do powiedzenia na tym etapie, ale może się uda, tylko trzeba się zgłosić.
Dokładnie tak, więc poczynimy.
No, dla mnie y, ogromnym marzeniem byłoby wystąpić na tych ikonicznych, legendarnych polskich festiwalach, festiwalu w Sopocie czy festiwalu w Opolu, no i stać się troszkę ziarenkiem w historii tych, tych wielkich festiwali. No, jest z tym związane stworzenie autorskiego repertuaru, no i mam nadzieję, że też ten niedługo się pojawi w naszym repertuarze.
No to za pół roku znowu wracają te festiwale, więc macie teraz czas, żeby co nieco ułożyć.
Wszystko nam ustawisz. <laughs> Co i jak.
Tak, a moim marzeniem jest to, żeby, żeby sytuacja pandemiczna się już całkowicie wyjaśniła, uspokoiła, żeby ludzie nie chorowali, nie umierali, żeby było bezpiecznie, żebyśmy mogli pracować, żebyśmy mogli koncertować. Mówię jako branża artystyczna, bo wiadomo, że pierwsi byliśmy zamknięci, a ostatni otwarci. Więc bardzo, bardzo, bardzo by nam zależało na tym, ale przy, tak jak mówiłem, przede wszystkim, żeby ludzie byli zdrowi, żeby ten koszmar się raz na zawsze skończył i żebyśmy mogli wrócić do tego pięknego, otwartego świata, gdzie nie musimy patrzeć na siebie przez maseczki i domyślać się, kto jest po drugiej stronie.
I daje apel piękny, no i myślę, że to się niebawem ziści. No to mamy tutaj chronologicznie. Najpierw się zgłaszacie na Eurowizję teraz w listopadzie, w maju jedziecie, zdobywacie sławę, jesteście zapraszani na wszystkie festiwale i jest koniec pandemii. No. Więc powiedzcie tylko jeszcze na koniec naszym widzom, gdzie w social media mogą was znaleźć, pod jaką nazwą. Myślę, że to Tre Voci, ale niech się formalności stanie zadość.
Oczywiście nazwa Tre Voci, mamy swojego Instagrama, mamy swojego Facebooka, jesteśmy na, na Spotify'u i wszystkich innych serwisach streamingowych, także Was serdecznie zapraszamy. No a jeżeli chodzi o Facebook czy Instagram, to jesteśmy tam bardzo aktywni i z przymrużeniem oka zapraszamy Was do świata pop opery.
I jeszcze jedno, zapraszamy was przede wszystkim na nasze koncerty na żywo, bo to jest dla nas najcenniejsze i tam jesteśmy prawdziwi sobą.
I kiedy najbliższy?
dwudziestego pierwszego dwudziestego pierwszego października Toruń, dwudziestego siódmego,
Miłosz jest naszą
Yy,
dwudziestego pierwszego listopada.
To w moje urodziny.
O, zapraszamy, zapraszamy do Torunia i dwudziestego siódmego listopada Filharmonia Bałtycka w Gdańsku.
Dobrze, jeszcze raz bardzo wam dziękuję i wszystkiego dobrego.